Tekst manny na trzydziestego pierwszego sierpnia. Jeżeli nasz Bóg, któremu służymy, zechce nas wyratować, wyratuje nas z rozpalonego pieca ognistego i z twojej ręki, o królu. A jeżeli nie, niech ci będzie wiadome, o królu, że twoich bogów nie czcimy i złotemu posągowi, który wzniosłeś, pokłonu nie oddamy. Daniela rozdział trzeci wersety siedemnasty i osiemnasty. Komentarz parauzyjny. Odpowiedź Izraelczyków udzielona Nabuchodonozorowi, nasz Bóg, któremu służymy, jest godna uwagi. Oni nie tylko uznawali i czcili Boga, lecz także Mu służyli odpowiednio do nadarzających się sposobności. Drodzy bracia, postanówmy, jak to uczynili trzej Hebrajczycy, że będziemy oddawać cześć i służyć jedynie Panu, naszemu Bogu, że nie będziemy oddawać czci ani służyć sekciarstwu w żadnej z jego licznych form, ani mamonie z jej urokami i nagrodami, ani sławie, ani przyjaciołom, ani samym sobie. Bóg takich szuka, którzy by go chwalili w duchu i w prawdzie, oświadcza nasz Pan i głowa, reprint numer dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt cztery. Komentarz epifaniczny. Kiedykolwiek pod adresem sług Bożych kierowane są groźby, by pobudzić ich do zła lub ograniczyć w dobru, niech pamiętają, że do nich należy trwanie w świadczeniu dobra, a swoje ewentualne wybawienie mają powierzyć woli i mocy Pana. Niech posiadają pełną ufność wiary, że On jest w stanie wybawić ich, jeśli zechce, a nawet jeśli nie wybawia ich człowieczeństwa, które i tak jest poświęcone na śmierć, niech pamiętają, że jeśli pozostaną wierni, ich nowa wola, serce i umysł nie doznają szkody, a przez ognisty piec zostaną uwolnione od więzów wiążących ich do ziemi, tak jak w typie Pan wybawił trzech hebrajskich młodzieńców. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Pierwsza Mojżeszowa rozdział trzydziesty drugi werset jedenasty. Wyrwij mnie proszę z ręki brata mego, z ręki Ezawa, boć się go boję, by snać przyszedłszy nie zabił mnie, i matki z synami. Rozdział pięćdziesiąty werset dwudziesty. Wyście złe myślili przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobre, chcąc uczynić to, co się dziś dzieje, aby zachował tak wielki lud.
Czwarta Mojżeszowa rozdział dwudziesty werset szesnasty, i wołaliśmy do Pana, a wysłuchał głos nasz, i posławszy anioła, wywiódł nas z Egiptu, a otośmy już w Kades, mieście przy granicy Twojej. Piąta Mojżeszowa rozdział dwudziesty trzeci wersety czwarty i piąty, dlatego, że wam nie zabierzeli z chlebem, ani z wodą w drodze, gdyście szli z Egiptu, a że najęli za zapłatę przeciw tobie Balama, syna Beorowego, z Pethor Mesopotamii Syryjskiej, aby cię przeklinał. Acz nie chciał Pan, Bóg twój, wysłuchać Balama, ale obrócił Pan, Bóg twój, tobie jego przekleństwo w błogosławieństwo, bo cię umiłował Pan, Bóg twój. Druga Królewska rozdział dziewiętnasty wersety szesnasty i dziewiętnasty, nakłońże, Panie, ucha Twojego, a usłysz, otwórz, Panie, oczy Twoje, a obacz, usłysz słowa Sennacheryba, który przysłał hańbić Ciebie, Boga żywego. A teraz, Panie Boże nasz, wybaw nas proszę z ręki Jego, aby poznały wszystkie królestwa ziemi, żeś Ty, Panie, sam Bogiem. Pierwsza Kronik rozdział piąty werset dwudziesty, a mieli pomoc przeciwko nim. I podani są w rękę ich Hagareńczycy ze wszystkim, co mieli, przeto iż do Boga wołali w bitwie, a On ich wysłuchał, iż ufali w Nim. Druga Kronik rozdział czternasty wersety dziesiąty i jedenasty, wyciągnął też i Aza przeciw niemu, i uszykowali wojska w dolinie Sefata u Maresy. Tedy zawołał Aza do Pana, Boga swego, i rzekł: o Panie, Ty nie potrzebujesz wielu, abyś ratował tego, który nie ma potęgi. Ratujże nas, o Panie, Boże nasz, gdyż na Tobie spolegamy, a w imię Twoje idziemy przeciwko temu mnóstwu. Tyś Pan, Bóg nasz, niech nie ma góry nad Tobą człowiek śmiertelny. Estery rozdział siódmy werset dziesiąty, i powieszono Hamana na onej szubienicy, którą był zgotował Mardocheuszowi. A tak uspokoił się gniew królewski. Psalm trzydziesty pierwszy wersety od pierwszego do czwartego, dziewiąty i od czternastego do siedemnastego, przedniejszemu śpiewakowi psalm Dawidowy. W Tobie, Panie, nadzieję mam, niech nie będę zawstydzony na wieki, w sprawiedliwości Twojej wybaw mnie.
Nakłoń ku mnie ucha Twego, co rychlej wybaw mnie, bądźże mi mocną skałą, domem obronnym, abyś mnie zachował. Boś Ty jest skałą moją i obroną moją, przetoż dla imienia Twego prowadź mnie i zaprowadź mnie. Aniś mnie zawarł w ręce nieprzyjaciela, aleś postawił na przestrzeństwie nogi moje. Albowiem nasłucham się uszczypków od wielu, strachu dość zewsząd, gdy się naradzają wespół przeciwko mnie, chytrze przemyśliwając, aby odjęli dusze moje. Ale ja w Tobie mam nadzieję, Panie. Rzekłem, Tyś jest Bogiem moim. W rękach Twoich są czasy moje, wyrwijże mnie z ręki nieprzyjaciół moich, i od tych, którzy mnie prześladują. Oświeć oblicze Twoje nad sługą Twoim, wybaw mnie przez miłosierdzie Twoje. Psalm pięćdziesiąty werset piętnasty. A wzywaj mnie w dzień utrapienia, wtedy Cię wyrwę, a Ty mnie uwielbisz. Psalm sto piąty wersety czternasty i piętnasty. Nie dopuszczał nikomu, aby im miał krzywdę czynić, nawet karał dla nich i królów, mówiąc, nie tykajcie pomazańców moich, a prorokom moim nie czyńcie nic złego. Psalm sto czterdziesty szósty wersety ósmy i dziewiąty. Pan otwiera oczy ślepych, Pan podnosi upadłych, Pan miłuje sprawiedliwych. Pan strzeże przychodniów, sierotce i wdowie pomaga, ale drogę niepobożnych podwraca. Przypowieści Salomonowe rozdział szesnasty wersety siódmy i dziewiąty. Gdy się podobają Panu drogi człowieka, i nieprzyjaciół jego do zgody z nim przywodzi. Serce człowiecze rozrządza drogi swe, ale Pan sprawuje kroki jego. Rzymian rozdział ósmy werset dwudziesty ósmy. A wiemy, iż tym, którzy miłują Boga, wszystkie rzeczy dopomagają ku dobremu, to jest tym, którzy według postanowienia Bożego powołani są. Filipensów rozdział pierwszy werset dwunasty. A chcę, bracia, abyście wiedzieli, iż to, co się ze mną dzieje, na większe pomnożenie Ewangelii wyszło. Pieśni sześćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt siedem, dwieście szesnaście, trzysta trzynaście, trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści trzy. Wiersze Brzasku, sto dziewięćdziesiąt dziewięć, Czekaj na Pana. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Pytania, czy w tym tygodniu ufałem ufałam Panu w kłopotach? Jak? Dlaczego? Z jakimi wynikami?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.